Czołem Wielkiej Narodowej Polsce.
Czołem.
Witamy serdecznie na placu budowy memoriału poświęconego pomordowanych Polaków na Kresach Wschodnich. Chcieliśmy tu przedstawić kierownika budowy. Prosimy, panie Zbyszku, do nas. Tu
Chcieliśmy przekazać informację, co się dzieje, co i jak.
informacje z placu, bo żeby wszyscy wiedzieli, bo każdy widzi gdzieś jakieś tylko filmiki, a jak to niektórzy wątpili, że ten pomnik powstanie tutaj, pomnik już stoi. Cała inwestycja to nie tylko sam pomnik i bezpośrednio otoczenie. Tu na tym terenie trzeba jeszcze bardzo dużo zrobić, dużo zainwestować. W kompleksowym założeniu to tu nawet ma powstać pawilon upamiętniający wszystkie miejsca, które będą były, w których były mordy. I tu proszę o streszczenie kierownika budowy. Niech przedstawi, a później przejdziemy i pokażemy gdzie, co, jak i dlaczego.
No, dziękuję za to, że umożliwiłeś mi, Darek, zabranie głosu.
Może się przedstawimy najpierw tak, żeby było Robert Śledź.
No nie. Dariusz Machałek.
Zbyszek Lach. Proszę Państwa, no, jak Państwo widzicie, roboty są zaawansowane. To, co stanowi taką kopułę tego wszystkiego, tego pomnika, to już jest wykonane. Widzicie Państwo, stoi już postument, jest obsadzony, ale jeszcze apelujemy do wszystkich tutaj Polaków, ludzi dobrej woli o to, aby po prostu dołożyli tą cegiełkę, żebyśmy skończyli tą inwestycję, bo widzicie Państwo, budowa jest zaawansowana, brakuje jeszcze troszeczkę funduszy, zbieramy te fundusze i ludzie ofiarnie, ofiarnie dają. Dziękujemy za to. Wspomnę tutaj, że jedna z pań z Poznańskiego wpłaciła 60 tysięcy złotych na budowę tego pomnika. Bardzo jej dziękuję za to, bo to jest taka wpłata, która naprawdę mnie jako członka tego stowarzyszenia, które zajmuje się budową tego pomnika, bardzo mnie poruszyło. Proszę Państwa, jeżeli dobrze pójdzie, to zrobimy zagospodarowanie do 14 lipca. Zapraszamy od razu, ja ze swojej strony zapraszam na otwarcie tego pomnika.
Na otwarcie w sumie on nie będzie skończony, ale chcemy pokazać społeczeństwu, że te pieniądze, które państwo wpłacili, nie poszły na darmo, że jesteśmy w fazie, że tak powiem, budowy tego wszystkiego i chcemy tutaj, bo różne były głosy, że nie skończymy, że pieniądze zostały wpłacone, że nie ma efektów. Widzicie Państwo już pierwsze efekty i myślę, że jeżeli taka ofiarność naszego społeczeństwa będzie, to myślę, że wkrótce prace będą szybciej postępowały. I chciałbym żyć w takim kraju, chciałbym, żeby wreszcie stało się tak, żeby wszystkie miejsca pamięci narodowej, gdzie zginęli Polacy, wszystkie były równo traktowane, a nie jedne są traktowane po macoszemu, a drugie są forowane. Nie, wszystkie trzeba równo traktować. Przede wszystkim no, ten mord, to co się stało na Wołyniu, to nie można tego wyrazić w słowach, dlatego powstał ten pomnik. Pomnik będzie wizualnie obrazował część tej krzywdy, którą zrobili nam Ukraińcy. Dziękuję, może ty teraz, Darek.
Czyli tak dopytam się jeszcze, czyli 14 będzie odsłonięcie pomnika.
Tak, odsłonięcie pomnika.
O której godzinie planowane jest?
Jeszcze nie jest ustalone, będzie w internecie będzie podana godzina dokładnie i cały przebieg tego wydarzenia będzie podany, uroczystości. Dużo osób zgłosiło już chęć przyjazdu, dlatego tutaj myślimy o organizacji ruchu, żeby każdy mógł się zatrzymać, każdy miał możliwość zatrzymania się, no i uczestniczenia w tej uroczystości.
No ja bym proponował przejść się po terenie, bo sam pomnik to wszyscy już mniej więcej widzą, jak wygląda. Tu jest ten nasz krzyż, który poświęcał to miejsce, który pokazywał, że tu coś się dzieje. Prace ziemne najwięcej kosztują, prace są zrobione już, także cała infrastruktura, elektryka, kamery,
No,
no, zabezpieczenie kamerowe jest, monitoring.
Monitoring, tak.
głównie nam, Darek, zależało na tym, żeby w pierwszej kolejności, gdy ten postument już stanie, żeby skupić się na monitoringu, żeby tutaj nie zrobiono jakiejś, że tak powiem, krzywdy temu pomnikowi, nie zniszczono czegoś, dlatego monitoring już działa, jest teren monitorowany, także myślę, że będzie bezpiecznie.
Ten cały tutaj teren będzie częściowo wyłożony kostką brukową, część będzie zasadzoną roślinnością. Tutaj, proszę Państwa, możesz Agnieszka pokazać, jak są słupy kamer. To ma być piękny, ładny murek wymurowany z drobnego kamienia łupanego.
Tak, tak.
który też, jak to się mówi, potrzebuje kosztów. Idziemy teraz pokazać ogrom tej inwestycji. Tam, jak widzicie, to górę ziemi, tam ma powstać mur pamięci, tak zwana ściana pamięci. Pozwólcie, pójdziemy tam.
Ja jeszcze tu wspomnę, że ciekawą rzeczą będzie to zagospodarowanie i jeden z elementów tego zagospodarowania to będzie mapa Polski przedwojennej i pokazane, że tak powiem, nasze terytoria Rzeczpospolitej powojennej, po pierwszej wojnie, przed drugą wojną światową.
Także ogrom pracy jeszcze do 14 jest, a samo 14 lipca to tylko będzie odsłonięcie tego monumentu, ale inwestycja dalej jeszcze będzie się toczyła, trwała, z racji tego, że no, jak widzicie Państwo, tu jeszcze jest ogrom pracy i kosztów.
Tak, częściowo tego monumentu.
No, pomnik jest tylko centralnym częścią całego założenia, bo jeżeli popatrzymy, to jest no, bardzo duży, duży obszar.
Tak. Jest to główny element. Chcieliśmy pokazać główny element. Chcieliśmy pokazać, że prace trwają, że nikt nie zaprzepaścił tych pieniędzy, które wpłynęły na konto stowarzyszeniu, które zajmuje się budową tego pomnika.
No bo warto to powtarzać, bo ciągle mamy do czynienia z dezinformacją nieświadomą i też świadomą, żeby przeszkodzić.
Tak. Tak. Że tak. Duża dezinformacja społeczeństwa, że ten pomnik nie powstanie, że są problemy. Nie, problemy były, są i będą pewnie, ale dzięki determinacji pewnym osobom, ludziom, którzy się zaangażowali w to, ten pomnik powstanie i będzie.
Chodźmy, pokażemy wykop, żebyście widzieli, jakie to jeszcze inwestycje nas czekają.
Padają pytania często, dlaczego w Jarocinie, dlaczego tutaj ten pomnik powstał. No, jest kilka powodów. Najważniejszym powodem było to, że nikt tego pomnika nie chciał postawić. W żadnym mieście, żadne miasto nie było zainteresowane postawieniem tego pomnika. A po drugie, te tereny nasze tutaj były wyjątkowo, że tak powiem, doświadczone tą krzywdą, której Polacy doznali w czasie II wojny światowej.
No ale do tej pory, kiedy państwo ukraińskie powstawało i wybierali sobie utwór na hymn narodowy, w treści tego hymnu jest, że Ukraina po sam.
Tak, Posan, Ukraina, myślę, że to się nigdzie, nigdy nie ziści z tym, że no widzicie Państwo, jaka sytuacja jest teraz polityczna. Oby tak się nie stało, żeby było posan.
No i to nie jest na zemstę, tylko ku upamiętnieniu tych ludzi, którzy tam zginęli. Także Agnieszko, możesz pokazać. To jest fundament wykopany pod ścianę pamięci.
Czyli pod płyty takie, które będą upamiętniały te mordy.
Ile będzie tablic?
10. Ile?
Chyba 10, tak,
10.
10.
chyba 10, tak. Tak, tak.
Tu mają być postawione tablice z napisami miejscowości, w których były właśnie przeprowadzane mordy na Polakach.
Tak.
A samych miejscowości tak nie jesteśmy w stanie policzyć.
Nie, już nie jesteśmy w stanie, bo minęło mnóstwo czasu. No i nie wszystko było upamiętnione. Tak się nieoficjalnie mówi, że ofiar z rąk Ukraińców było około 160 tysięcy, ale różnie to jest, naukowcy różnie mówią. Ja sądzę, że było dużo więcej, no tylko, że trudno upamiętnić, trudno to wszystko zliczyć.
No bo jeżeli nie było świadków, jeżeli w jakiejś osadzie czy we wsi zginęli wszyscy, nie miał kto przekazać informacji.
Tak.
No ale prezydent pierwszy Ukrainy tak delikatnie się wziął, wygadał, że nawet i koło pół miliona.
Nawet może i koło pół miliona, tylko no nie było świadków, wszystko było zacierane.
No nasz znajomy opracował mapę właśnie upamiętniającą te wszystkie miejscowości i tam to jest wszystko oparte na dokumentach historycznych. To już na tej mapie widać, jaki to jest ogrom, jaka druga Polska, ta druga Rzeczpospolita Polska była usiana kropkami czerwonymi po miejscach pomordowanych Polaków.
Bo to na tej mapie mamy miejsca pamięci po zbrodniach, ludobójstwie szowinistów ukraińskich, a jeżeli dodamy jeszcze zbrodnie innych, czy Litwinów, Niemców, czy innych narodowości na Polakach, no to naprawdę przeraża i o tym trzeba pamiętać, bo w obecnej chwili pamięć jest wycierana i nas traktuje się jako naród, który tak naprawdę w II wojnie światowej nie był ofiarą, tylko katem.
Dokładnie, musimy pamiętać o tym i musimy brać przykład na przykład z narodu też niemieckiego, który też doznał krzywd z rąk Czechów, prawda? I tam to jest upamiętniane i oni się troszczą o tą pamięć, a my tak, jeżeli chodzi o Ukraińców, tak wszystko się rozmyło. Rozmyło się, ta cała nienawiść skierowała się w kierunku Rosjan, a nikt nie pamięta tych zbrodni. Jak to Ukraińcy mówili, że zabić Polaka strzałem w głowę to jest dla niego nagroda. Żeby zginął, trzeba go wymęczyć pierw.
Także jeszcze raz zachęcamy do wsparcia tej inicjatywy. W pierwszym etapie to ma być zagospodarowany ten teren, a na drugi etap jest przygotowana budowa pawilonu, w którym ma być sala kinowa i sala wystawowa z pamiątkami właśnie z tych czasów, który to poświęca ten pomnik.
Postaramy się, aby na 14 lipca było jak najwięcej zrobione, żeby pokazać już, że naprawdę prace trwają intensywnie i że to powstanie będzie miało to odzwierciedlenie tu w terenie, wizualnie będzie już widać postęp, zdecydowany postęp pracy.
A jakiej wysokości środki są potrzebne do ukończenia zamierzenia?
No, środki są duże, ja już nie chcę tutaj o środkach mówić, bo naprawdę, naprawdę środki potrzebne są duże.
Ale to trzeba powtarzać.
Jeżeli byśmy tutaj trzymali się stricte planu, stricte całego projektu. Natomiast no, chcemy w pierwszej kolejności zrobić to, co istotne jest, a później sukcesywnie będziemy to dokładać, prawda, i robić. Ja myślę, że dojdzie do takiej sytuacji w Polsce, że zaangażują się władze i władze też będą dodawać pieniędzy na takie cele i też będą wspierać takie inicjatywy. W końcu no to jest obowiązek chyba, prawda, państwa też włączenie się i upamiętnienie ofiar Polaków.
To pełna zgoda. No, od tego mamy państwo, tak? Mamy
No w sumie to jest nasze państwo
Od tego jest tak.
państwo polskie.
polskie.
Dokładnie.
Nie żadne inne.
Nie.
Możesz, Agnieszka, pokazać, jak ten pomnik jest widoczny z ekspresówki. Jest w bardzo pięknej lokalizacji, w koło lasy.
Tak naprawdę się wyłania tak naturalnie zza drzew dla osób jadących od południa.
Dokładnie, tak, tak. Będzie świadectwem tego, co kiedyś zrobił inny naród zrobił nam, Polakom.
A tak naprawdę, że my pamiętamy.
A i że my pamiętamy, tak, że są ludzie, którzy nie zapomnieli jeszcze tego, co się stało.
Polacy, nie zapominajmy o swojej historii. Nie pozwólmy, żeby jakieś inne nacje nam ją zmieniały. Już nauka historii jest okrojona całkowicie z naszych przeżyć. Już zaczynają w programie nauczania wyeliminowywać bitwę pod Grunwaldem, I te wszystkie zwycięskie, tylko my, jako mamy być Polakami tymi złymi, którzy przyczynili się do II wojny światowej, bo już zaczyna być taka narracja, żeby nie nasz upór przy nie oddania tego korytarza Niemcom doprowadził do II wojny światowej. Także zapraszamy serdecznie na stronę Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Rzeź Wołyńska w Domostawie na Facebooku. Tam dostajecie wszystkie informacje na bieżąco na temat wpłat i co się dzieje na budowie.
No i zapraszamy też na stronę na NCMA, też będziemy umieszczać informacje na bieżąco, które się będą pojawiać, bo no to dzieło jest warte ukończenia.
I zapraszamy na 14 lipca
No, musimy upamiętnić naszych rodaków, którzy nie mają własnych cmentarzy, leżą gdzieś po lasach, po polach, niektórzy bezimienni.
w grobach śmierci,
No tak, to w dołach śmierci.
w dołach śmierci.
To co? To dziękujemy.
No, to dziękujemy ślicznie i jeszcze raz prosimy o przyjęcie tego apelu naszego.
Dziękujemy.
I zapraszamy na uroczystości w lipcu.
Cześć i chwała bohaterom.
Cześć ich pamięci.
Cześć i pamięci.
Cześć.
Czołem Wielkiej Narodowej Polsce.
Czołem.